Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. On będzie wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, dzisiaj, kiedy przeżywamy piękną uroczystość niepokalanego poczęcia, patrzymy z bliska na Najświętszą Maryję Pannę, osobę, która od początku swego istnienia uczestniczyła w świętości Boga, tak jak jest to możliwe dla człowieka.
Nowe życie, które przyniósł Pan Jezus pogrążonej w ciemności ludzkości, przez swoją śmierć i zmartwychwstanie, było jej udziałem od początku istnienia, od momentu poczęcia. Oto jak wielkiej łaski może dostąpić stworzenie. Maryja została utkana w łonie starego świata jako nowa istota. Ta nowość, do której zmierza każdy z nas osobiście, była w niej obecna od pierwszej chwili pojawienia się na świecie. Prawda o niepokalanym poczęciu mówi też o tym, że Maryja była wolna od skutków grzechu pierworodnego, który też nazywamy grzechu podstawowego, czyli tego zranienia ludzkiej natury, które dziedziczymy jako ludzie. Nie jest to jakaś nasza wina osobista, ale to jest zranienie, które odkrywamy w sobie w różnych sytuacjach życia, chociaż oczywiście zostajemy uwolnieni od skutków tego grzechu w naszym sakramencie Chrztu Świętego. W czym się on objawia? Przede wszystkim w wewnętrznym rozdarciu, kiedy mamy świadomość tego, co jest dobre, ale łatwiej pociąga nas zło i ulegamy różnym pokusom. Nie potrafimy i nie chcemy im się przeciwstawić. Przeżywamy to wszyscy namacalnie. Dalej chorujemy na wrodzoną nieufność wobec Pana Boga, bo wydaje się nam, że łatwiej poradzimy sobie bez Niego. Traktujemy Boga, jakby był konkurentem i rywalem w walce o szczęście. I często widzimy w Nim raczej przeciwnika niż naszego największego sprzymierzeńcę. To jest właśnie skutek tego podstawowego zranienia.
Nie jesteśmy również zdolni do tego, aby kochać innych jak Bóg, bezinteresownie i za darmo, dlatego że po prostu są. Kochamy za coś. Wtedy, gdy ludzie odpowiadają na nasze potrzeby. Nie potrafimy kochać ich po prostu dlatego, że są. To jest skutek zranienia podstawowego. No i można dodać jeszcze do tego chorobliwy lęk przed śmiercią, przemijaniem i utratą sensu w życiu. Kurczowe trzymanie się tego życia i taki właśnie lęk, który spowija nasze myślenie o przyszłości. Nie chcemy w ogóle o tym myśleć. Nie mówiąc już o tym, że nie chcemy też rozmawiać. Maryja była wolna od tych przypadłości dotykających naszą naturę. W zwiastowaniu anioł zwrócił się do niej słowami pełna łaski. Pełna łaski, czyli istota przeniknięta Bożym światłem, obleczona w świętość. Oczywiście nie wiemy, jak to Maryja przeżywała na poziomie swojego doświadczenia. Możemy się tego domyślać, przyglądając się postawie jej życia, która streszcza się dzisiaj w Ewangelii w słowach: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wolno nam przypuszczać, że ona oglądała Pana Boga oczami wiary, jako obecnego i działającego w jej życiu. Miała poczucie bycia otuloną płaszczem Bożej opieki. Była obdarzona szczególną wrażliwością i wyczuciem w sprawach Najwyższego. Będąc blisko Boga, który ją kocha i oddaje się jej, pragnęła czynić jak On, odwzajemniać Jego miłość i oddawać się Jemu. Na tym polegała zdecydowana postawa jej życia. Niepokalane poczęcie to nie jest zatem jakiś abstrakcyjny dogmat wiary, Ogłoszony uroczyście przez papieża Piusa IX w 1854 roku, ale to jest rzeczywistość, która kształtowała życie Maryi, jej nastawienie do Pana Boga, do ludzi i do świata. W osobie Maryi kontemplujemy prawdę o nieznającej ograniczeń miłości Pana Boga, odkrywamy Jego plan wobec naszego życia. W wielu miejscach Biblii jest o tym mowa. Na przykład w tych słowach świętego Pawła: On wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa. A zatem Bóg pomyślał o nas, o naszym wiecznym przeznaczeniu, o naszym szczęściu na wieki, przed naszym pojawieniem się w czasie pośród żyjących. Przez Niepokalaną Pan Bóg mówi nam wszystkim, każdemu z osobna, że nie jesteś przypadkową istotą błąkającą się po tym świecie. Jesteś wybrany, wybrana, obdarowany, powołany do świętości. A zatem w Maryi podziwiamy wielkość Boga, jaką obdarza również człowieka i też godność naszego powołania. Skromna dziewczyna z Nazaretu potrafiła rozpoznać Boże obdarowanie i uwielbiała Boga, który uczynił jej wielkie rzeczy. Z Nim wszystko staje się nowe. Ludzka egzystencja stała się nowa, nasze doświadczenia i radości zostały przeniknięte tajemnicą Chrystusa. Bóg wszedł w nasze życie w ostateczny sposób. Ludzkie bytowanie jest utkane z rzeczy zwykłych i życie Maryi w niczym nie odstępowało od tej prawidłowości, od tej mozaiki chwil jasnych i ciemnych, dni i nocy, radości i doświadczeń.
Żeby w codziennym życiu odnaleźć radość, trzeba odkryć i zadziwić się wielkim obdarowaniem ze strony Pana Boga oraz zgodzić się na współpracę z Nim. Nawet tak wielka łaska jak niepokalane poczęcie nie czyni kogoś nad człowiekiem. Nie sprawia, że stajemy się biernymi statystami w układance Bożych planów. Bóg liczy się z człowiekiem i liczy na człowieka. Maryja nie miała przecież wiedzy wlanej na temat swojej przyszłości. Nie wiedziała, co się wydarzy następnego dnia czy za rok. Żyła duchem zawierzenia, w pewnym sensie wbrew nadziei, którą można by złożyć w sobie, jak ojciec naszej wiary Abraham, który uwierzył wbrew nadziei. Przyjmowała otwartym sercem wolę Boga, ponieważ ufała Mu bezgranicznie. Wiedziała, że jeśli On do czegoś zaprasza, to dlatego, że kocha. Prośmy ją dzisiaj, aby łaska Boża spływająca z góry mogła nas dosięgnąć i kształtować w nas jej usposobienie. Otwartość i dyspozycyjność wobec Pana Boga oraz pokorę i ducha służby wobec innych ludzi.